Rok temu w czasie Sercańskich Dni Młodych, pod wiatą, gdy zgromadzeni byliśmy na modlitwach porannych, jeden z księży zapytał młodzież, czy, czy wiedzą, co to samotność. O zgrozo ponad trzysta osób odpowiedziało z bólem serca, że tak, że znają samotność.
Nigdy nie byłem na S D M-ie, ale nie chciałbym na nim doświadczyć na pewno lu-, odrzucenia przez grupę. Bardzo też nie chciałbym doświadczyć nudy. Z tego, co słyszałem, na S D M-ie tych rzeczy nie doświadczę.
Chcielibyśmy Was zaprosić, abyście początek wakacji spędzili razem z nami na Sercańskich Dniach Młodych w Pliszczynie. W czasie tych Sercańskich Dni Młodych będziemy starali się przybliżyć każdemu z Was miłość Pana Boga. Będziemy starali się wspólnie dążyć do tego, abyśmy stawali się coraz bardziej ludźmi otwartymi na innych. W tej otwartości byśmy potrafili szukać pokoju dla siebie i spełnienia.
Przede wszystkim taka atmosfera ciepła i otwartości na drugiego człowieka i na Boga. No i ludzie. Ludzie na S D M-ie, naprawdę każdy jest tutaj bardzo miły i do każdego można zagadać.
To u nas w Kaliszu jest przekonanie, że można znaleźć swoją prawdziwą miłość. E, I chyba ją znalazłam.
Na S D M jadę pierwszy raz, ale słyszałam bardzo dużo opinii dobrych od mojego brata i znajomych. Na S D M chciałabym doświadczyć takiego pogłębienia mojej wiary i spotkania wspaniałych ludzi, którzy są bez spiny.
W tym roku chcemy odpowiedzieć na ból serca młodego człowieka, pokazać mu Boga, który przychodzi do niego i tworzy z nas ludzi spotykających w Chrystusie Boga wspólnotę wierzących, ludzi mniej samotnych, bardziej kochających, bardziej szczęśliwych.